Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na temat zdrowia seksualnego u mężczyzn. Wytrysk przedwczesny oraz zaburzenia erekcji prącia to dwa najczęstsze problemy seksualne, z którymi muszą się zmierzyć mężczyźni na całym świecie.
Jak tu się nie spieszyć? Co zrobić, aby stosunek trwał dłużej? Jak mam być lepszym kochankiem? Może dzisiaj się uda.
Takie myśli, panowie, ma wielu z Was. W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób uczynić Twoje życie seksualne po prostu lepszym. Nazywam się Krzysztof Sobkowiak, jestem lekarzem specjalistą urologiem i andrologiem klinicznym, czyli specjalistą w zakresie męskiego zdrowia. W tym filmie opowiem Wam o przedwczesnym wytrysku nasienia, czyli o ejakulacji przedwczesnej.
Co to jest przedwczesny wytrysk nasienia? Na czym dokładnie polega ta dysfunkcja seksualna?
Przedwczesny wytrysk nasienia ma trzy charakterystyczne cechy. Po pierwsze, stosunek seksualny trwa bardzo krótko. Do wytrysku dochodzi w czasie poniżej 1 minuty. Taki przedwczesny wytrysk ma miejsce tuż po rozpoczęciu stosunku. Zbliżenie seksualne trwa bardzo krótko, kilka lub kilkanaście sekund. Za każdym razem stosunek seksualny trwa jednak poniżej 1 minuty. W skrajnych przypadkach mężczyzna popełnia falstart. Wytrysk przedwczesny zachodzi już w momencie wprowadzania członka do pochwy.
Facet jeszcze dobrze nie zaczął, a już robotę skończył.
Definicja przedwczesnego wytrysku opracowana przez seksuologów brzmi następująco.
Wytrysk przedwczesny to utrzymująca się lub nawracająca sytuacja, gdy ejakulacja poprzedzona jest minimalną stymulacją seksualną, przed, w trakcie lub krótko po wprowadzeniu członka do pochwy. Wytrysk przedwczesny następuje wcześniej, niż życzy sobie tego mężczyzna.
Aby rozpoznać przedwczesny wytrysk, jednocześnie spełnione muszą być wszystkie trzy kryteria tej dysfunkcji.
Po pierwsze, wytrysk przedwczesny zachodzi zawsze lub prawie zawsze podczas wprowadzania prącia do pochwy lub w czasie pierwszej minuty od momentu penetracji pochwy. Stosunek seksualny trwa więc naprawdę krótko. Po drugie, brak jest możliwości opóźnienia ejakulacji podczas wszystkich lub podczas prawie wszystkich stosunków płciowych.
Trzeci warunek niezbędny do rozpoznania przedwczesnego wytrysku to negatywne konsekwencje osobiste, takie jak lęk, stres, frustracja oraz unikanie kontaktów seksualnych z obawy przed kolejną kompromitacją w oczach partnerki.
Przedwczesny wytrysk nasienia stanowi istotny problem dla obojga partnerów. Mężczyźni cierpiący na wytrysk przedwczesny częściej odczuwają niezadowolenie ze związków seksualnych oraz częściej odczuwają ogólne niezadowolenie ze współżycia. Zazwyczaj tacy mężczyźni mają problem z rozluźnianiem się podczas stosunków płciowych. Seks nie sprawia im tyle radości, co innym osobom. Czują lęk, stres, mają również rozmaite obawy związane z aktywnością seksualną. Z tego powodu ogólnie rzadziej podejmują aktywność seksualną. Nie cieszą się w pełni seksem, mają poczucie własnych zaburzeń seksualnych. Wielu mężczyzn nawet myli przedwczesny wytrysk oraz zaburzenia erekcji prącia.
W przypadku wytrysku przedwczesnego seks trwa bowiem bardzo krótko. Tuż po wytrysku penis wiotczeje i opada. Jest to zupełnie normalna reakcja fizjologiczna. Przedwczesny wytrysk nasienia wywołuje jednak duży stres emocjonalny. Mężczyzna jest wręcz przerażony faktem, że jest impotentem.
No, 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 no!
A to nie jest prawda. Problem polega na przedwczesnym wytrysku nasienia. Przedwczesny wytrysk nasienia najczęściej pojawia się u młodych mężczyzn oraz u dorastającej, aktywnej seksualnie młodzieży, stawiającej dopiero pierwsze kroki na polu intymnych kontaktów damsko-męskich. Mężczyzna chorujący na wytrysk przedwczesny jest po prostu sprinterem seksualnym. Taki szybki Bill.
Według badań naukowych przeprowadzonych przez znanego seksuologa, pana profesora Izdebskiego, w Polsce problem z przedwczesnym wytryskiem ma około 7% aktywnych seksualnie mężczyzn. Wśród najmłodszych badanych, czyli chłopaków w grupie 15-17 lat, ta dysfunkcja seksualna dotyczy aż 12% z nich.
Czyli uprawiania seksu również trzeba się nauczyć. Practice makes perfect. Trening czyni mistrza.
Wielu mężczyzn chorujących na przedwczesny wytrysk to osoby nadpobudliwe, impulsywne. Wszystko robią szybko. Szybko żyją, szybko pracują, bo są w nieustannym pędzie. Szybko i niedbale spożywają posiłki, bo nie mają czasu. Szybko jeżdżą samochodem, bo się ciągle gdzieś spieszą. Łatwo jest takich furiatów wyprowadzić z równowagi, bo szybko wpadają w złość.
Czyli tacy mężczyźni wszystko robią szybko. Więc również szybki seks, szybki numerek i jest też oczywiście szybki wytrysk przedwczesny.
Wszystko po to, aby szybko rozładować napięcie seksualne. To właśnie jest przedwczesny wytrysk nasienia. U innych mężczyzn wytrysk przedwczesny ma negatywny wpływ na pewność siebie oraz na związek emocjonalny i na relacje seksualne z partnerką. Ta dysfunkcja może powodować lęki, zawstydzenie, a nawet być przyczyną występowania depresji. Dlatego uważam, że przedwczesny wytrysk nasienia trzeba leczyć. Wytrysk przedwczesny naprawdę można skutecznie wyleczyć. Więcej na temat leczenia przedwczesnego wytrysku zobaczysz w innych moich filmach na kanale UroPortal. Linki do tych prezentacji znajdziesz oczywiście w opisie pod filmem.
W jaki sposób przedwczesny wytrysk nasienia u mężczyzny wpływa na funkcje seksualne u kobiety?
Satysfakcja seksualna u kobiety maleje wraz ze stopniem nasilenia tego problemu u mężczyzny. Stosunek seksualny zakończony przedwczesnym wytryskiem nie zapewnia kobiecie orgazmu. Penetracja pochwy trwa dla niej stanowczo zbyt krótko. Nie ma po prostu szans, aby kobieta przeżyła rozkosz seksualną podczas zbliżenia, które trwa tylko kilka czy kilkanaście sekund.
Wymagania i potrzeby seksualne kobiet ambitnych, wyzwolonych, takich prawdziwych samic alfa, są coraz większe. Wielu mężczyzn nie jest w stanie zaspokoić tych wygórowanych potrzeb. Nie każdy może być samcem alfa, osobnikiem dominującym.
Dlatego tak wielu mężczyzn trafia na leczenie do specjalisty urologa, do lekarza androloga lub do seksuologa. Wielu mężczyzn wymaga również specjalistycznej terapii u psychologa, a nawet leczenia zaburzeń mentalnych u psychiatry. Życie współczesnego mężczyzny oparte jest w dużej mierze na dwóch filarach: na pracy zawodowej oraz na aktywności seksualnej. Mężczyźni chcą odnosić sukcesy zawodowe, wspinać się po szczeblach kariery, zarabiać naprawdę duże pieniądze. Mężczyźni chcą być najlepsi w łóżku, mieć super seks, sprawiać maksymalną rozkosz swoim kobietom, żonom, kochankom. Być po prostu najlepszym szefem wszystkich szefów lub pracownikiem miesiąca w korporacji, a w swoim domu najlepszym kochankiem w łóżku.
Trudno być supermenem przez cały czas. Mężczyzną najlepszym we wszystkim, co się robi. Bez przerwy odczuwać również olbrzymią presję. Przez całe życie mieć permanentne poczucie rywalizacji.
Przedwczesny wytrysk nasienia można skutecznie wyleczyć. Istnieją różne sposoby terapii tej dysfunkcji seksualnej. Musisz sobie jednak zdawać sprawę z tego, że jest to proces żmudny i długotrwały. Terapia wytrysku przedwczesnego wymaga dużo czasu. Skuteczna terapia wymaga Twojego pełnego zaangażowania. Trzeba leczyć zarówno ciało, jak również Twoją duszę. Trzeba koniecznie zadbać o zdrowie fizyczne oraz o zdrowie psychiczne. Jedynie osiągnięcie równowagi psychofizycznej umożliwia skuteczne wyleczenie tej dysfunkcji seksualnej. Leczenie wytrysku przedwczesnego wymaga również aktywnej pomocy ze strony Twojej partnerki. Terapia przedwczesnego wytrysku jest to bowiem praca zespołowa. Musisz teraz wyznaczyć sobie ambitny cel.
Pragnę być najlepszym kochankiem.
Pragnę być najlepszym kochankiem.
Jestem prawdziwym asem.
Jestem prawdziwym asem.
Chcę być najlepszą wersją samego siebie.
Chcę być najlepszą wersją samego siebie. Skoro masz już ambitny cel w życiu, to go zrealizuj. Bądź najlepszym kochankiem, jakiego kiedykolwiek miała twoja kobieta. Bądź prawdziwym asem w łóżku. W pełni przejmij władzę nad swoim penisem. Niech twój seks będzie lepszy. Niech wasza rozkosz w końcu trwa dłużej. Zapraszam cię do obejrzenia kolejnego filmu na kanale UroPortal.